Korzystając ze wzorów na x wierzchołka, y wierzchołka, wyznacz współrzędne wierzchołka paraboli oraz przedstaw funkcję w postaci kanonicznej. Przedstawianie w postaci kanonicznej <clears throat> mamy kilka sposobów, ale tutaj jest narzucone, więc trzeba robić według polecenia. I na przykład podpunkt A. F od x równa się x kwadrat dodać 2x dodać 3. A jest równe 1, b jest równe 2, c jest równe 3. X wierzchołka to jest minus b przez 2a, czyli minus 2 przez 2 razy 1, czyli minus 1. Y wierzchołka będę potrzebował wyróżnik trójmianu, czyli deltę. Delta b kwadrat minus 4ac, czyli 4 odjąć 4 razy 1 razy 3. 4 minus 12, czyli minus 8. Zatem y wierzchołka to jest minus delta, czyli 8 przez 4a, czyli przez 4, czyli równa się 2. Postać kanoniczna a x minus p do kwadratu plus q, gdzie p i q to są współrzędne wierzchołka. Zatem postać kanoniczna a jest 1, x odjąć p, czyli x wierzchołka, czyli plus 1 do kwadratu, to jest tutaj ta jedynka, ta minus jedynka, i plus q, a q to jest y wierzchołka, czyli 2 plus 2. I wierzchołek paraboli ma współrzędne x wierzchołka, czyli p minus 1 i q, czyli y wierzchołka 2. No i na przykład podpunkt D. F od x równa się minus 4x kwadrat dodać 8x i dodać 1. A jest równe minus 4, b jest równe 8, c jest równe 1. X wierzchołka minus b przez 2a, czyli minus 8 przez 2 razy minus 4, minus 8 przez minus 8, czyli 1. Delta, czyli wyróżnik trójmianu, b kwadrat odjąć 4ac, czyli 8 do kwadratu, 64, odjąć 4 razy minus 4 i razy 1, czyli 64 dodać 16, to jest 80. Zatem y wierzchołka minus delta, czyli minus 80, przez 4a, czyli minus 16 i to jest równe 5. Czyli wierzchołek ma współrzędne 1 i 5, a postać kanoniczna to jest a, czyli minus 4, x minus p, czyli x wierzchołka, minus 1 do kwadratu, dodać q, czyli y wierzchołka, czyli dodać 5.